Odszkodowanie i zadośćuczynienie to dwa pojęcia nierozerwalnie związane z tematyką odszkodowawczą. W świadomości wielu Polaków pomiędzy wspomnianymi instytucjami można postawić znak równości, co jak się okazuje jest błędem, albowiem odszkodowanie i zadośćuczynienie to dwie odrębne instytucje prawa cywilnego, pełniące zupełnie odmienną rolę w systemie tego prawa. Odszkodowanie stanowi formę naprawienia szkody majątkowej. Szkodą majątkową jest każdy uszczerbek w naszym mieniu, którego doznaliśmy wskutek zdarzenia wywołującego szkodę. Przykładem szkody majątkowej może być chociażby uszkodzenie pojazdu wywołanego udziałem w kolizji drogowej, uszkodzenie ubioru poprzez psa sąsiada, a także zalanie mieszkania, które, którego dokonali nasi sąsiedzi. Pod pojęciem szkody majątkowej należy rozumieć także utracone przez nas korzyści, które osiągnęlibyśmy, gdyby zdarzenie wywołujące szkodę nie miało miejsca. Natomiast zadośćuczynienie pełni formę rekompensaty pieniężnej z tytułu szkody niemajątkowej, czyli tak zwanej krzywdy. Na pojęcie krzywdy składa się ogół negatywnych, fizycznych i psychicznych odczuć, które zdarzenie szkodowe wywołało u poszkodowanego. Do grona tych odczuć zaliczyć można chociażby ból fizyczny towarzyszący uszkodzeniu ciała, którego doznano w wypadku drogowym, traumę spowodowaną tym wypadkiem, jak również cierpienie związane z utratą bliskiej osoby. Podsumowując, rolą odszkodowania jest naprawienie strat majątkowych, których doznaliśmy wskutek zdarzenia wywołującego szkodę. Natomiast zadośćuczynienie ma rekompensować negatywne przeżycia, których doznaliśmy wskutek tego zdarzenia.